Cześć, witajcie, jest tutaj Marok i dzisiaj rozpoczynamy sobie nową serię, która będzie się nazywała Kraina Mordu. Ta seria będzie polegała na tym, żeby uprzykrzyć graczom życie, czyli yy, wrobić jakieś pułapki i coś, żeby jak zginęli. Nie ma tutaj limitu życia i tak dalej. Po prostu o to chodzi, żeby było ciekawie. Yy, serię będę zaczynał z kolegami, czyli standardowo pan Kermitek, który ma nick pankermicio. Ale dziwne zdanie. I
Tak, tak.
KacQ, który chce coś powiedzieć, czy niekoniecznie?
No, znaczy no, że później będziemy może dodawać osoby do tego serwera, ale to jeszcze nic nie wiadomo.
No właśnie, że jakieś tam ogarnięte osoby dojdą tutaj do naszej krainy mordu. Ale to już w przyszłości. Dobra. No to i co? No i na tyle by było. Mam nadzieję, że seria wam się będzie podobać i będzie dość ogarnięta. Czasami będziemy nagrywać razem, czasami osobno. Zależy jak to będzie, jak tam wyjdzie.
Tak. Nie ma P V P włączonego.
Nie ma P V P, wszyscy mają dostęp do komendy spawn.
Ale można pułapki robić.
No i wszystko, na tyle. Yy, no, no, no. Co tu jeszcze? No i nic jeszcze, dobra.
Kermit, odezwij się, a nie ci pies szczeka.
<laughs> Nic jeszcze.
Nie szczeka mi pies.
A to to jest...
Dobra.
Dobra, dobra.
Dobra. Ja się z wami żegnam.
Biegniemy do kopalni.
To jest prolog i w tej chwili biegniemy do kopalni. Nara.